Sportowa oferta na ten weekend nie powala na kolana, ale po ostatnich tygodniach ze sporą liczbą atrakcji w halach i na boiskach, spokojniejsza końcówka tygodnia i początek nowego na pewno się przydadzą. O szóste zwycięstwo w sezonie powalczą koszykarki Ślęzy Wrocław. Drużyna Radosława Czerniaka podejmie lidera Swarzędz. Wrocławianki są uważane za faworytki. Do tej pory w 7 meczach przegrały ledwie 2 razy. Ekipa lidera ma na koncie natomiast 3 wygrane i 4 porażki. Koszykarki Ślęzy prezentują coraz lepszy basket. Ostatnie 3 kolejno wygrane mecze są tego najmocniejszym dowodem. Czy stać team Czerniaka na walkę o awans do Ekstraklasy? Na to pytanie na tym etapie sezonu jeszcze ciężko odpowiedzieć. Wiadomo jednak, że w sobotę wrocławianki mogą mieć tylko jeden cel. Pewnie wygrać. Początek meczu o 18:00 w hali przy Wojciecha z Brudzewa. Sobotni wieczór warto spędzić dopingując koszykarki Ślęzy, natomiast przed południem można się poczuć niczym Robert Kubica. Każdy może zasiąść za kierownicą swojego pojazdu i wziąć udział w 11. eliminacji Wrocławskiej Ligi Time Attack i Wrocławskiej Ligi Rajdowej. To przedostatnia runda w sezonie 2013. Emocje na torze Redeco jak zwykle będą sięgać zenitu. Tym razem kierowcy mogą mieć za najgroźniejszego przeciwnika pogodę. Jeśli aura będzie deszczowa, a wiele na to wskazuje, będzie się liczyć wyważenie między ryzykiem a bezpieczną jazdą. Sobotnie starty od 9:00. Tor Redeco znajduje się przy ulicy Rakietowej. Nieco przedłużony sportowy weekend we Wrocławiu zakończą siatkarki Impelu. Drużyna wicelidera Ekstraklasy w kolejnym meczu Orlen Ligi podejmie w poniedziałek Muszyniankę. Zagrają więc ze sobą zespoły, które są największym zaskoczeniem sezonu. Impel na plus, Muszynianka na minus. Klub z Muszyny, wielokrotny medalista mistrzostw kraju, w 6 meczach zdobył ledwie 7 punktów i jest klasyfikowany dopiero na 7. miejscu w tabeli. Pierwszy raz od dawien dawna zatem to Wrocław w konfrontacji z Muszyną będzie faworytem. Początek spotkania w poniedziałek o 20:30 w hali Orbita.